Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym oto odcinku przygotujemy kiełbaski grillowe na okrągło, czyli te piękne cuda, które właśnie widzieliście na miniaturce tego filmu oto właśnie. Do tych kiełbasek będą nam potrzebne, może na początku zaczniemy od jelit baranich. I w tym przypadku jelita baranie na pasku się idealnie sprawdzą. Moczymy je sobie w wodzie, dlatego że muszą się trochę namoczyć, potem będziemy je nakładać na lejek i ten pasek nam to umożliwia właśnie, a w przypadku jelit baranich to 5 lat życia więcej. Oczywiście są to jelita kaliber 24-26 z firmy jakiej to widać. Moczymy, zostawiamy i zajmiemy się teraz mięsem. Mięso jakie? Tu mam akurat kilogram łopatki wieprzowej. Pokroiłem sobie już na takie elementy. I tak, do tego mięsa będziemy potrzebować przyprawy. Przyprawy będą następujące. Tak jak tu widać, majeranek 2 gramy na kilogram, czosnek granulowany 3 gramy na kilogram, sól zwykła, zaznaczam, 17 gramów na kilogram i pieprz czarny drobno mielony 3 gramy na kilogram. I tak to będzie wyglądało. Te przyprawy przed mieleniem powędrują do tego właśnie mięsa, już powędrowały. Teraz sobie to przemieszam tą jedną rączką, o, tak, żeby to trochę nam się tutaj już rozmieszało, dlatego że po zmieleniu będziemy to mieszać raz jeszcze. Wody nie dajemy do tej kiełbaski, tylko dajemy... Kichnę zaraz. Te przyprawy to jest masakra. Ja wykończę się przez to kichanie. Do tego mięsa zamiast wody dajemy aromat dymu wędzarniczego. W tym przypadku jest to aromat wiśniowy w ilości 5 ml na 1 kg. Przysuń się, pokaż, że tu jest faktycznie 5 ml i to dajemy dopiero po zmieleniu. I to nam doda właśnie ten taki posmak wędzonej kiełbasy, która nie będzie wędzona. Więc mielimy, mielimy to przez oczka.
Ile to będzie? 3 mm? 4 może? 3 albo 4 mm. W sumie zależne od tego, jak kto lubi. W tym przypadku tych cienkich jelit zrobimy to na taką grubość. Więc do boju kowboju mielimy, dodajemy ten aromat, mieszamy i potem oczywiście będziemy to nabijali. Jelita mam namoczone, farsz w nadziewarce. Wydaje mi się, że będzie pewien problem, dlatego że jelit baranich na ten lejek jeszcze nie nakładałem. Przy tej dużej nadziewarce mam lejek metalowy, a do kilograma farszu tej nadziewarki dużej uruchamiał nie będę, więc po prostu pokażę Wam, jak to się powinno robić. Raczej się pewnie nie uda, bo tak jak mówię, lejek jest nie taki. Bierzemy to w sposób taki. Tak się powinno robić i teraz naciągać to na ten właśnie <laughs> za duży. No nic nie poradzę, że mam za duży lejek. Niektórzy mają lejek mniejszy, niektórzy mają lejek większy, więc tak to się właśnie odbywa. No właśnie, tak jak mówiłem. Tak jak mówiłem, kochani moi. Nie popisałem się w tym momencie. Dobra, ja będę sobie na te kawałeczki to robił. No nie pęka, ale to nie tak miało być. Nie tak miało być, więc odpowiedni lejek do odpowiedniej średnicy jelit, bo w tym przypadku, tak jak widać, tak to wygląda. Jakoś to nałożę, żeby to po prostu odwzorować. Ale mimo wszystko to ja Wam powiem, <laughs> że i tak to nakładając te osłonki barania na lejek bez pomocy tego paska, nawet tak jak to idzie, jak idzie teraz, to masakra. Więc tak to zrobimy, żeby to już dojechać do końca i tak to będzie musiało wyglądać. Ściągamy to jeszcze raz. O jest. Dobrze, nie zawsze jest kolorowo. Dobrze, że się to pokazuje, a nie ktoś sobie... No tam jest cięższy ten lejek przy tamtej dużej, to zresztą widzieliście już niejednokrotnie. Ja robiłem tam te frankfurterki, możecie sobie podejrzeć, jak to się odbywało w tamtym przypadku, więc trochę inaczej to było niż teraz. Trochę. Już zjadę do końca, niech będzie. Żeby to nie było, proszę Państwa. Też zrobimy, ale co?
Już mi palce <laughs> nie tak kolorowo, jakby się mogło wydawać, nie? Troszkę ściągamy. I jeszcze kapulinka. I z głowy chyba prawie się udało. Jeszcze troszkę. I się prawie, prawie udało. Momentek. O, tada! No teraz to już... O, teraz to już zeszło, kurde. Tylko to wejść nie chciało. <laughs> I teraz standardowo ściągamy troszkę tej osłoneczki. Ciasno to będzie szło, kurde, to nie ten lejek, ja pierdzielę. No to jest istotna rzecz przy tym wszystkim. Naprawdę. Żeby to luźno, lekko schodziło z tego lejka, bo nie chcemy przecież, żeby nam pękało. Patrz, powietrza nie wycisnąłem, ciekawe co to będzie. No to teraz się okaże. I lecimy od brzeszku. Proszę tutaj bliżej. Robimy długość tego zawijasa, jaką chcemy, ponieważ to jest kwestia indywidualna. Taka jednorazówka dla jednego człowieka. Za sztywno nie nabijamy, żeby to można było sobie swobodnie zawijać, bo jak będzie za sztywno, to może nam niechcący na przykład popękać, a ma nie popękać. O, jeszcze troszkę. Takie jednorazóweczki, tak jak mówię, żeby dzieciaki też na przykład jak sobie weźmie, to żeby sobie zjadł. No ja akurat potrzebuję więcej. Ja do takiego dorodnego ślimaka chyba jeszcze z kawałeczek, co? Co ty na to, mój ten operatorze? Tak, dobra, starczy. I teraz zsuwamy trochę jelita. Obcinamy. Tu końcóweczka do końca musi być wyciśnięte powietrze. Zawiązujemy. O, coś takiego. Obcinamy też końcóweczkę. I teraz Wam pokażę, jak będzie to wyglądało. Oczywiście na pewno wszyscy wiecie. A kto nie wie, to proszę patrzeć, bo ja wiecznie żyć nie będę. Tak to będzie wyglądało. Przygotuję sobie wszystkie te właśnie Zawijasy i tak nam przyjdą wykałaczki, ale to na koniec, więc działamy z resztą i za chwilę będziemy je przebijać wykałaczkami. Wykałaczki mamy już przygotowane. Czas na montowanie tego pięknego, pysznego zawijasa. O. I tak to będzie wyglądało. Ten mniejszy ślimaczek, o taki, bierzemy, pokaż te wykałaczki, bo ja chyba tak ich nie pokazałem. Takie fajne wykałaczki, o, zrobimy takie szaszłyki i jedziemy tu, tu, tu i tu. O, przy mniejszym teoretycznie starczyłoby tak. I tak to właśnie zostawimy. A przy tym większym, tak jak tu mamy, zrobimy to na 4. Czyli o, z tej strony od brzeszku i przez wszystkie te o, tu, tu i tu. I z drugiej strony robimy identycznie. Tak. Tu, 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 tu i o. I takie co to będzie? Takie lizaki, o. I teraz to powędruje na grilla. Tylko trzeba uważać na tym grillu, żeby nam się te patyczki nie spaliły. Zresztą robię tak samo. Idę podpalać grilla i widzimy się już w grillu. Grill już mamy podpalony, teraz czas na te właśnie kiełbaski, które wylądują na tym grillu. Temperatura straszna. Musimy pamiętać też o tym, pokaż tego grilla, że w grillu ten węgiel musi jak najbardziej się nam zrobić taki wypalony. Nie może być taki świeży, czarny, dlatego że to jakieś tam substancje szkodliwe i tak dalej, i tak dalej. Kiełbaski przekładamy na tego grilla i będziemy je sobie pilnować, żeby się nie przypaliły i nie spaliły te wykałaczki. Więc tak to wygląda. Przewracamy, pilnujemy. Za chwilę pokażę Wam, jak już to będzie gotowe, czyli za chwilę. I mamy gotowe, teraz to będziemy sobie testowali. Powiem Wam prawdę, ja zawsze mówię prawdę. Tak to wygląda. Wygląda dobrze. Ale ja wezmę mniejszego, bo tu <laughs> ma kto jeść, więc taki sobie nałożyłem. Wyciągamy tą wykałaczkę, niespalona, tak jak miało być, tak było. Spróbujemy bez żadnego dodatku, jakichś tam keczupów, sosików, mimo że tu są. I Ale gorąco. O Jezu. No i co? I teraz powiem Wam, że niedobra i będziecie musieli uwierzyć, że jest pyszna, też będziecie musieli uwierzyć. Zróbcie sobie, a sami się przekonacie. Jest rewelacyjna, naprawdę. Dym w płynie, dodany do mięsa, zrobił robotę. Zobaczcie, jak pachnie. Mówiłem? O, to jest jedno. A drugie, takimi ślimaczkami możecie zabłysnąć na grillu. Właśnie tak jak my tu sobie teraz siedzimy na grillu, więc ja sobie będę jadł i będę mówił ogłoszenia parafialne. Pierwsza rzecz. Dym wędzarniczy, jelita baranie na pasku, tylko pamiętajcie o tym lejku. Musi być odpowiednie jelito do lejka, dlatego że żebyście nie popełnili mojego błędu, jak ja to zrobiłem. Dostaniecie wszystko w sklepie Jelux Polska. Link do tego sklepu, jak również kod rabatowy. Będziecie mieć wszystko w opisie. Oprócz tego, jeśli film Wam się podobał, lajkujcie, zostawcie jakiś komentarz po sobie, kanał subskrybujcie, bo czemu nie? Oczywiście dzwoneczek standardowo i grupa, kochani, na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszam serdecznie. Trzeba chyba jeść, bo stygnie i szkoda, żeby właśnie stygło. Pozdrawiam serdecznie, udanego grillowania. Pa, pa, pa.